Czy wiesz, że każdego roku w Polsce na raka umiera ponad sto tysięcy osób? To przerażające dane, ale za każdą z tych liczb kryje się historia, którą mogła zmienić odpowiednia wiedza i działania prewencyjne. Dlaczego tak niewiele mówi się o tym, jak skutecznie zapobiegać tej chorobie? W tym filmie zdradzę Ci nieoczywiste i praktyczne sposoby, dzięki którym możesz ochronić siebie i swoich bliskich. Lekarze coraz częściej alarmują, że wiele przypadków raka można uniknąć. Czy zdajesz sobie sprawę, jak duże znaczenie mają codzienne wybory, takie jak to, co jesz, czy ile się ruszasz? W tym materiale nie tylko poznasz naukowe fakty, ale również proste, konkretne kroki, które możesz wprowadzić od razu. To informacje, które mogą dosłownie uratować życie. Wyobraź sobie, że masz moc kontroli nad swoim zdrowiem. Że małe zmiany w stylu życia mogą stać się twoją najlepszą tarczą ochronną przed rakiem. Pokażę Ci, jak dieta, ruch, unikanie zagrożeń czy regularne badania mogą wspólnie stworzyć kompleksowy plan ochrony Twojego zdrowia. To wiedza, którą każdy powinien mieć, a jednak tak niewielu o niej mówi. Zostań ze mną do końca, aby dowiedzieć się, jak proste decyzje mogą zmienić Twoją przyszłość. Ten film to nie tylko informacje, to szansa na lepsze życie. Przygotuj się na dawkę inspiracji, wiedzy i konkretnych wskazówek, które pomogą Ci działać już dziś. Gotowy? Zaczynamy! Czy wiesz, że ryzyko zachorowania na raka wzrasta z wiekiem? Zanieczyszczenie powietrza, palenie papierosów czy nadmierne spożycie alkoholu są jednymi z głównych przyczyn. Niestety, w Polsce co roku diagnozuje się nowotwory u ponad stu pięćdziesięciu tysięcy osób. Każdy z nas powinien zrozumieć, jak unikać takich zagrożeń, aby zadbać o swoje zdrowie. Niewłaściwa dieta to kolejny kluczowy czynnik ryzyka. Zbyt dużo czerwonego mięsa, cukru czy przetworzonej żywności może sprzyjać rozwojowi chorób nowotworowych. Tymczasem zdrowe nawyki, takie jak spożywanie warzyw i owoców, mogą działać jak naturalna prewencja. Pomyśl, czy w Twoim codziennym menu są produkty, które wspierają Twoje zdrowie.
Niebezpieczne substancje w środowisku to kolejne zagrożenie. Częsta ekspozycja na dym tytoniowy, chemikalia w pracy czy nawet codzienne środki czystości może zwiększać ryzyko raka. Dlatego tak ważne jest ograniczenie kontaktu z tymi czynnikami. Może warto zacząć od małych kroków, jak wybór produktów ekologicznych. Choć genetyka odgrywa istotną rolę, to pamiętajmy, że styl życia ma równie duże znaczenie. Regularne badania pomagają wykryć zmiany w organizmie na wczesnym etapie. Wyobraź sobie, że odpowiednio wcześnie odkryty problem może uratować życie. W następnym kroku przyjrzymy się, jak dieta może wspierać nasze zdrowie i chronić nas przed rakiem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak twoja dieta wpływa na zdrowie? Badania pokazują, że nawet trzydziestu procent przypadków raka można zapobiec dzięki zdrowym nawykom żywieniowym. Unikanie tłustych potraw, przetworzonej żywności i cukru to pierwszy krok w stronę lepszego zdrowia. Regularne spożywanie pełnoziarnistych produktów, warzyw i owoców działa jak tarcza ochronna, zmniejszając ryzyko zachorowania. Warzywa kapustne, takie jak brokuły czy kalafior, zawierają związki, które mogą neutralizować substancje rakotwórcze w organizmie. Czy wiesz, że regularne spożywanie pomidorów, bogatych w likopen, pomaga w ochronie przed rakiem prostaty? To proste zmiany, które każdy z nas może wprowadzić do swojego jadłospisu. Zacznij już dziś od dodania tych produktów do swojego obiadu. Odpowiednia dieta to nie tylko profilaktyka raka, ale także wsparcie dla osób, które już zmagają się z chorobą. Dieta bogata w antyoksydanty wspomaga organizm w walce z komórkami nowotworowymi. Przykłady takich składników to jagody, orzechy i zielona herbata. Czy masz je w swojej kuchni? Jeśli nie, czas to zmienić i postawić na zdrowie. Nie zapominajmy o nawodnieniu. Picie odpowiedniej ilości wody wspiera organizm w usuwaniu toksyn, które mogą przyczyniać się do powstawania raka. Zrezygnuj z napojów gazowanych na rzecz zwykłej wody lub ziołowych naparów. W kolejnym kroku dowiesz się, jak aktywność fizyczna wspiera prewencję i zdrowie na każdym etapie życia. Regularna aktywność fizyczna to jeden z najskuteczniejszych sposobów na ochronę przed rakiem.
Badania wykazują, że osoby aktywne fizycznie mają o dwadzieścia do trzydziestu procent mniejsze ryzyko zachorowania na niektóre rodzaje nowotworów, w tym raka piersi i jelita grubego. Nawet codzienny spacer przez trzydzieści minut może znacząco wpłynąć na Twoje zdrowie. Czy znajdziesz czas, by zadbać o siebie już dziś? Ćwiczenia pomagają kontrolować wagę ciała, co jest kluczowe w prewencji raka. Otyłość zwiększa ryzyko zachorowania na aż trzynaście różnych rodzajów nowotworów. Proste aktywności, takie jak jazda na rowerze czy lekki stretching, mogą być początkiem drogi do lepszego samopoczucia. Nie musisz zaczynać od intensywnych treningów, małe kroki przynoszą wielkie efekty. Podczas aktywności fizycznej organizm produkuje endorfiny, które nie tylko poprawiają nastrój, ale także wzmacniają układ odpornościowy. Silniejszy układ odpornościowy lepiej radzi sobie z niszczeniem potencjalnych komórek nowotworowych. Spróbuj włączyć do swojej rutyny ćwiczenia na świeżym powietrzu, to dodatkowy bonus w postaci dotlenienia organizmu. Ważne jest, aby ruch był dostosowany do Twoich możliwości i stylu życia. Nie musisz od razu zapisywać się na siłownię, spróbuj zamiast windy wybrać schody lub spędzać więcej czasu na działce, wykonując prace ogrodowe. W kolejnym kroku opowiem, jak unikać substancji, które mogą zwiększać ryzyko zachorowania na raka. Czy wiesz, że codziennie jesteśmy narażeni na kontakt z substancjami, które mogą zwiększać ryzyko zachorowania na raka? Dym tytoniowy to jeden z największych winowajców, odpowiadający za około dziewięćdziesiąt procent przypadków raka płuc w Polsce. Nawet bierne palenie jest szkodliwe, dlatego warto unikać miejsc, gdzie pali się papierosy. Twój wybór może znacząco wpłynąć na zdrowie Twoje i Twoich bliskich. Nie tylko papierosy są niebezpieczne, toksyczne substancje mogą kryć się także w naszych domach. Środki czystości, farby czy odświeżacze powietrza często zawierają chemikalia, które mogą być szkodliwe przy długotrwałym kontakcie. Czy próbowałeś zamienić je na ekologiczne odpowiedniki? To mały krok, który może zmniejszyć Twoje narażenie na substancje rakotwórcze. Dieta również może być źródłem substancji szkodliwych.
Przetworzona żywność i produkty zawierające konserwanty lub sztuczne barwniki mogą przyczyniać się do rozwoju raka. Wybieraj świeże, naturalne produkty i staraj się unikać jedzenia, które zawiera zbyt wiele dodatków chemicznych. Może warto dziś przygotować obiad z lokalnych warzyw. Nie zapominajmy o zagrożeniach w miejscu pracy. Zawody związane z przemysłem chemicznym czy budowlanym często narażają pracowników na kontakt z azbestem, benzyną czy metalami ciężkimi. Jeśli pracujesz w takich warunkach, pamiętaj o odpowiednich środkach ochrony, takich jak maseczki czy rękawice. Kolejnym ważnym elementem prewencji są regularne badania, które mogą wykryć zmiany w organizmie na wczesnym etapie. Regularne badania to jeden z najważniejszych elementów prewencji raka. Wczesne wykrycie zmian nowotworowych zwiększa szanse na pełne wyleczenie nawet o dziewięćdziesiąt procent. Czy wiesz, że wiele nowotworów przez długi czas rozwija się bezobjawowo? Proste badania, takie jak morfologia krwi, U S G czy kolonoskopia, mogą uratować życie. Nie czekaj na pierwsze objawy, działaj z wyprzedzeniem. W Polsce dostępne są liczne programy profilaktyczne, takie jak mammografia dla kobiet powyżej pięćdziesiątego roku życia czy badania przesiewowe w kierunku raka jelita grubego. Udział w takich inicjatywach to krok w stronę świadomej troski o zdrowie. Znajdź czas, by zapisać się na badanie, to inwestycja w Twoją przyszłość i dobre samopoczucie. Nie zapominaj o konsultacjach z lekarzem. Regularne wizyty u specjalisty pozwalają na monitorowanie ogólnego stanu zdrowia i szybkie reagowanie w razie potrzeby. Przykładowo, badanie skóry przez dermatologa może pomóc w wykryciu czerniaka na wczesnym etapie. Czy masz w kalendarzu zapisane wizyty kontrolne? Jeśli nie, to świetny moment, by to zmienić. Każdy etap życia niesie ze sobą inne potrzeby zdrowotne. Dla osób po pięćdziesiątym roku życia szczególnie ważne są badania prostaty, ginekologiczne czy ocena poziomu hormonów. Dbanie o zdrowie to odpowiedzialność, która pozwala cieszyć się życiem w pełni. Teraz, kiedy omówiliśmy wszystkie kluczowe aspekty prewencji, czas przejść do podsumowania całości i zastosowania zdobytej wiedzy w praktyce. Teraz, kiedy już wiesz, jak skutecznie chronić siebie i swoich bliskich przed rakiem, pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą?
Czy zmienisz swoją dietę, zaczniesz się więcej ruszać, czy może wreszcie zapiszesz się na zaległe badania? Pamiętaj, że nawet najmniejsze kroki mają znaczenie, każde działanie przybliża cię do zdrowszego, dłuższego życia. Wyobraź sobie, jak mógłby wyglądać twój dzień, gdybyś czuł się pełen energii i spokoju, wiedząc, że robisz wszystko, co w twojej mocy, by dbać o swoje zdrowie. Czy nie warto spróbować? Zastanów się, co jeszcze możesz zrobić, by zminimalizować ryzyko i daj sobie szansę na życie wolne od strachu przed nowotworami. Jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, jak wiele możesz zrobić dla siebie, nie zatrzymuj tej wiedzy dla siebie. Podziel się nią z rodziną i znajomymi, każdy z nas ma kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji. A jeśli masz pytania, napisz w komentarzach, z chęcią odpowiem i pomogę Ci na Twojej drodze do zdrowia. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwonek, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. To miejsce, gdzie znajdziesz praktyczne porady, które naprawdę mogą zmienić Twoje życie. Zdrowie jest najcenniejszym skarbem, zadbajmy o nie razem.